Nie interesuje nas głosowanie. Proszę Pani, w tej chwili rozpoczynamy strajk głodowy, dokonujemy okupacji budynku y, gminy. Żądamy od przewodniczącego komisji natychmiastowej y, interwencji w postaci karetki i ochrony. Będziemy tak długo okupować budynek, aż, y, aż wygramy naszą szkołę.
Bo się wstydzi.
Zaczynamy strajk głodowy. Proszę, wołamy pana przewodniczącego obrad, który do nas nie chce przyjść, wyszedł, nie wiem, nagle ogłosił y, kolejną przerwę. Panie przewodniczący, wzywamy, wzywamy karetki ochrony, rozpoczynamy strajk okupacyjny, zaczynamy głodówkę.
Chcemy rozmawiać z panem.
Proszę y, powiadomić odpowiednie organa o tym, co tutaj się wydarzyło w tej chwili i proszę, proszę posłuchać, czego my żądamy. Pan jest przewodniczącym, pan prowadzi obrady. Pan ogłosił przerwę.
Pan uciekł.
Więc proszę Państwa, teraz widzicie, jaka jest y, atmosfera, jaka jest sytuacja w Urzędzie Gminy w Darłowie. My żądamy ochrony, żądamy pomocy. Nie ma pana przewodniczącego, nie ma części radnych, y, szacunek dla tych panów, którzy zostali. Y, nieważne od wyników głosowania w tej chwili, y, taką mamy sytuację. Dziękuję.
Jak długo pani tutaj zamierzacie być?
Aż, y, aż dopniemy swego. Nas stać y, okupować budynek, bo y, y,
Czy pani jest mieszkanką gminy Darłowo?
Nie jestem mieszkanką.
E, Może ja, może ja powiem, mieszkanki może powiedzą, że, bo, bo tutaj pan dziennikarz ma e, problem z tym.
Ale ja jestem mieszkanką gminy Darłowo, tak?
E, Będziemy dopóty tu siedzieć, dopóki rzeczowo nie porozmawia z nami wójt, rzeczowo, nie co przed chwilą pokazał, czyli mamranie, jak zwykle u, u niego, tylko rzeczowe rozmowy.
Ja nic nie mówię.
Jak y, ma zamiar y, przekwa- y, y, zmienić szkołę na szkołę publiczną i społeczną i konkrety. Konkrety nas interesują. Dziękuję.
Ale y, do momentu, kiedy te konkrety się nie pojawią, to pani będzie tutaj i będziecie głodowały, tak?
Tak, tak, będziemy siedzieć i będziemy głodować. Bardzo ładne pytanie, Mieczysławie. Bardzo ładne. A nie, no rzeczowe, bardzo rzeczowe. No ale świetne, ale dziękuję.
A miałem prawo się zapytać?
Dziękuję.
Nie miałem prawa się zapytać?
No właśnie miałeś prawo, dziękuję. Przecież ja dziękuję ci.